Bolesławiecki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy od kilku już lat odbywa się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. Podobnie jak w ubiegłych latach sceną orkiestrową było Kinoforum, a w holu i na zewnątrz usytuowane były stoiska. Plac parkingowy przed kinem zamienił się też w miejsce, gdzie odbywało się wiele wydarzeń. Najgłośniejszym zaś z pewnością było darcie opon w pokazach samochodowego driftu. Każdy mógł po wrzuceniu datku do puszki być pasażerem takiego spektakularnego przejazdu po placu. Wolontariusze z puszkami zbierali na ulicach miasta pieniądze, ale najwięcej ludzi gromadziło się oczywiście w kinie Forum i na placu przed nim. Na sali kinowej odbywały się też główne wydarzenia, które prowadziła dwójka znanych już bolesławianom osób pracujących na rzecz orkiestry.
Ja chciałem na początek przedstawić Michała Szweda, czyli szefa sztabu WOŚP Bolesławiec już po raz któryś tam. Liczysz jeszcze te finały? Który to jest finał, który prowadzisz?
Siódmy.
Si- siódmy.
Znaczy prowadzę, organizuję, prowadzisz ty po raz siódmy.
Organizujesz. Or- or- organizuję.
I Krzysztof Krzemiński, największy siepacz, drwal afrykański.
Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, kochani, mamy informację ważną do przekazania z banku.
Na chwilę obecną przeliczyliśmy już e, kilka puszek i mamy dziesięć tysięcy złotych.
Ogólnie nie liczymy na jakieś wielkie rekordy, bo nigdy co roku na nie nie liczymy, ale jest piękna pogoda, mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Scena tego dnia należała do najczęściej młodych artystów z bolesławieckich pracowni artystycznych, którzy prezentowali najprzeróżniejsze swoje zdolności. Były więc występy muzyczne, wokalne i taneczne. Bolesławiecki sztab orkiestry ogromną pracę wykonał oczywiście na długo przed samym finałem. Poza samą jego organizacją było też zbieranie fantów do licytacji i loterii.
Celem, celem dzisiejszego finału jest zbieranie na sprzęt medyczny do leczenia chorób płucnych, tych popandemicznych dla dzieci i dla dorosłych. Słuchajcie, kochani, licytacje będą odbywać się tutaj na miejscu, trzeba się pofatygować, trzeba przyjść, można nam tutaj zapłacić za wylicytowane rzeczy na najróżniejsze sposoby, wrzucając gotówkę do puszki, robiąc przelew, płacąc blikiem.
Jak zawsze część zebranych w trakcie finału pieniędzy to datki, które trafiają do puszek wolontariuszy kwestujących na ulicach miasta. Część natomiast pochodzi z licytacji przeróżnych przedmiotów, które darczyńcy przekazują na rzecz orkiestry.
trzysta pięćdziesiąt tutaj, świetnie.
trzysta pięćdziesiąt dla pana po raz pierwszy. Patrzę na lewą stronę. czterysta dla pani po raz pierwszy. czterysta po raz pierwszy. Rozglądam się. czterysta po raz drugi. I po raz trzeci sprzedane. Wielkie brawa.
Zupełnie anonimowej kobiety siedzącej po lewej stronie. Piękna rzecz.
Tak. Dobra, kochani.
Te wszystkie działania Bolesławieckiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przyniosły w niedzielę wynik finansowy w postaci ponad trzystu czternastu tysięcy złotych. To oczywiście więcej niż udało się zebrać w poprzednim roku, gdy ta suma wyniosła ponad dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych.